Dzień dobry, dzień dobry kochani. Na rozkminkach życiowych, samochodowych. Znowu jestem za wcześnie, no ale tak musi być ze względu na to, że y, muszę y, walczyć o miejsce <laughs> parkingowe. O, jakiś pan stanął na środku drogi, a drugi mu o mało nie wjechał w tyłek, że tak powiem. Y, no i cóż, moi drodzy, cieszę się dzisiaj bardzo, ponieważ wychodząc y, do auta znalazłam stolik z P R L u z lat siedemdziesiątych. Taki kwadratowo-prostokątny. Jeszcze nie wiem, jak dobrze wygląda, ponieważ było ciemno, ale miał wszystkie nogi, nie był połamany i stwierdziłam, że jest szansa, żeby coś z niego fajnego zrobić albo zostawić tak, jak jest, bo sam w sobie jest piękny. Meble z P R L u zaczynają zyskiwać na wartości. Zresztą jak wiele rzeczy z P R L u, porcelana, szkło użytkowe, wszystko idzie w kosmiczne ceny. Ostatnio oglądałam ten program, w którym występowałam, nie wiem, czy pamiętacie, Łowcy Okazji, czy tam Łowcy Skarbów, kto da więcej. <clears throat> No i były właśnie szkła z huty Ząbkowice, były radianty. Radianty to są takie, takie paterki, takie stożkowe z takimi kuleczkami u góry. Kto tam się orientuje w szkle, to wie, o czym mówię, kto nie, to niech sobie wpisze szkło Ząbkowice Radiant, to znajdziecie. One chodzą w kosmicznych cenach, chociaż byłam zawiedziona, ponieważ ten zestaw to był taki mała, taki jakby świecznik i taka paterka większa, ale było w szkło, szkło bezbarwne, takie transparentne. I doszło tylko chyba do ceny tysiąc czterysta czy tysiąc pięćset złotych. Ja obstawiałam, że dojdzie co najmniej do dwóch tysięcy. Tym bardziej, że wiem, że te radianty to tak trzy tysiące, pięć tysięcy już zaczynają się pojawiać. Ja pamiętam, yy, miałam te szkła, kiedy jeszcze nie były modne, jeszcze na poprzedniej galerii. I na przykład taka, taki świecznik Karolinka, taka, wiecie, taka, taka dziewczynka trzymająca na głowie taki jakby podest na świeczkę. Tego nikt nie chciał. To kosztowało grosze. Ciężko było to sprzedać za sześćdziesiąt złotych. Jeszcze miałam w bursztynowym kolorze. A ja się później patrzę za jakieś dwa trzy lata, a tu tysiąc złotych taka Karolinka. Było ich sporo, pamiętam, sporo ich było. No i cóż, kochani, no ze śmietniczków to na razie tyle. Pokażę Wam ten, ten stoliczek, jak wrócę do domu. Bo będzie już, znaczy jest już widno. <laughs> Także, że będę go mogła obejrzeć dokładnie i, i pokazać Wam go, jak to wygląda. Ale cieszę się bardzo. W ogóle to dzisiaj jakiś taki dzień. Od rana się ubieram na lewą stronę. Ubrałam rajstopy na lewą stronę, ubrałam sweter na lewą stronę. I zastanawiałam się, o czym dzisiaj Wam opowiedzieć i, i tak właściwie sama nie wiem. Właściwie kręcę się, prawdę mówiąc, często w kółko, bo powtarzam rzeczy, które już Wam mówiłam. Czasem zapominam, że Wam mówiłam. I się powtarzam. No taka, taki mój urok, ale czasem trzeba częściej powtarzać, żeby się utrwaliło, nie? <laughs> Tak jak w szkole różne rzeczy. Ja Wam powiem, że tak mi przyszedł ten temat intencji znowu i treningu uważności na myśl, ze względu na osobę, która ma z tym kłopot i, i nie umie się odnaleźć w codziennym życiu, ponieważ robi wszystkiego za dużo, za szybko i tak chce. No ja też tak mam trochę, chociaż tak nie do końca, bo yy, już nauczyłam się dostrzegać szczegóły, zatrzymywać się na różnych sprawach, na takich szczegółach życia, wiecie, tak gdzieś tam jakiś ptaszek przefrunie, to go poobserwuję yy, i yy, no, no różne rzeczy, czasem jakiś piękny, piękna płaskorzeźba na budynku mnie zachwyci, tak będę stała i się na nią patrzyła i zastanawiała się, kto takie piękne dzieło stworzył, kiedy i jak to zamontowali. I w ogóle mam mnóstwo rozkminek w tym, w tym kierunku. No ale dobrze, no. Yy, <clears throat> raczej tego się nie dowiem. Jacyś robotnicy, jakiś tam kamieniarz zrobił odlew, miał zlecenie na całą kamienicę, zrobił, ktoś przykleił jakimś tam cementem, betonem i do dnia dzisiejszego to pięknie zdobi Katowice. Powiem Wam, że Stare Miasto w Katowicach jest przepiękne, a już chyba najpiękniejsze to jest Bytom. Kocham kamienice w Bytomiu, one są bardzo zniszczone, szkody górnicze też swoje zrobiły, dym z kominów, z hut, z kopalni też. I to, ten Śląsk jest taki troszkę przybrudzony, chociaż ostatnio trochę mniej, bo tych kamienic trochę odnowili i, i już tak tego okopcenia z kopalń, z hut nie widać, ponieważ już tych zakładów tutaj po prostu nie ma. No, pozamykane, poprzenoszone. Katowice zrobiły się centrum biznesu i, i tak się teraz właśnie rozglądam, czy jest tu jakieś fajne, e, fajna płaskorzeźba, ale akurat nie widzę, tylko widzę piękne, kute balkony, takie wykusze w kamienicy, no niesamowite. I właśnie takimi rzeczami się zachwycam i, i próbuję się e, nimi ładować po prostu swoją radość. I to samo jest z intencjami. O intencjach już Wam mówiłam. Jaką ostatnio mam intencję? Najważniejsza. <laughs> Podjeżdżam tutaj i zawsze sobie mówię w myślach mój problem, że będzie czekać na mnie miejsce parkingowe w pobliżu mojej przychodni w tym dniu w Katowicach i powiem Wam, i jeszcze mówię na końcu dziękuję i jestem wdzięczna i powiem Wam, że to miejsce zawsze jest. Raz tylko mi się zdarzyło, że zapłaciłam ogromną kwotę za płatny parking i, i, i byłam zdruzgotana, bo mówię, jak ja będę płaciła tyle pieniędzy za ten parking, to ja po prostu nie wydolę. I tak już jestem na skraju ubóstwa. Kupuję mało, no na szczęście obecnie mieszkam właściwie sama, bo córka gdzieś tam biega już w swoich klimatach, ma tam gdzieś swoje lokum. No czasem jeszcze przyjeżdża, ale już tak trochę rzadko. I, i właściwie jestem sama, więc y, moje potrzeby nie są wygórowane. No fakt, lubię dobrze zjeść, lubię, lubię y, papryczki nadziewane y, z Kauflanda, lubię oliwki z fetą też z Kauflanda, lubię kabanosy, y, no takie przystawkowe rzeczy i ryby. Ryby ostatnio też mi weszły, takie śledzie z chili, to wszystko też z tej lady z Kauflanda. Jakąś lepszą szynkę, bo podejrzewam, że te tańsze to właściwie nie wiadomo co tam jest. W ogóle jest jeszcze mięso. Ostatnio mówili, że yy, ile w tym prawdy, że już zostały normy unijne yy, zatwierdzone do, do dodatków yy, do mąki, do pasz yy, zwierząt, do mąki naszej spożywczej, trzech robaczków, jakiegoś tam świerszcza wędrownego, szarańczy, jeszcze jakiegoś innego robalka, że to będzie, ta mąka z tego będzie w naszych produktach. Jestem przerażona, ponieważ ta, ta mąka z tych pancerzyków, które mają te, te, te owady, jest dla nas ciężko strawna. I ja nie wiem, do czego to wszystko zdąża. W, w Polsce już widziałam, że jest jedna fabryka y, takich robaczków, nie wiem, czy to świerszcze, czy jakieś szarańcze. I y, mam nadzieję, że, że nie pobędzie długo, że nie będziemy tego kupować i, i nie będziemy tego jadać. No ale możemy nawet nie wiedzieć, że to jest, bo tam napiszą pod jakimś kryptonimem E dwieście trzydzieści cztery I na przykład, że to będzie na przykład ta mąka, a skąd my to wszystko mamy wiedzieć, nie? Więc jestem przerażona, że ym, niedługo moje potrawy mączne zamienią się w potrawy mączno-robaczkowe. No, no takie mamy czasy i taki klimat. Jestem też y, zaniepokojona pogodą, bo już od pewnego czasu, nie wiem, czy zauważyliście, w tygodniu jest ładnie, A w weekendy brzydko. Ja to zauważyłam dlatego, że jeżdżę na targi i zawsze jak ja chcę jechać na targ, to przeważnie jest brzydka pogoda i się wycofuję, bo jest deszcz. Ja nie mogę handlować w deszczu, bo mi zamokną moje prace, więc yy, odpada. Porcelanę mogę wziąć, ok, ale to wszystko jak namoknie, to później te pudełka mi namakają, ciuchy zmoknięte też się nie nadają, więc ja muszę mieć super zapewnioną pogodę, że w tym dniu nie będzie padać na pewno. I wtedy mogę jechać na taki targ, ale zauważyłam, że cały tydzień jest ładnie, a w weekendy brzydko. I tak koło czwartku, piątku na niebie zaczynają się pojawiać, wiecie, te chemitrale, te smugi na niebie. I tak jak po samolotach. Pocięte niebo jest yy, wszerz i wzdłuż, kwadraty, esy, floresy, wszystko na tym niebie widzimy. I mamy piękną pogodę w tym dniu. Natomiast dzień później, to piątek zazwyczaj, albo już sobota, zaczyna padać. Prawdopodobnie te związki są jakąś inżynierią pogodową, termalną, geotermalną, nie wiem jak to się nazywa, ale pogodową. I prawdopodobnie jest to robione specjalnie według mnie, ponieważ w tygodniu musimy pracować. Żeby nam się chciało wstać do pracy, to musi być ładna pogoda. Idziemy do pracy, super, wstajemy. No wstaje nam się ciężko, ale jakoś jak jest ten dzień ładniejszy, to jakoś tak lżej się do tej pracy idzie i idziemy tak troszkę zmotywowani. Pracownik w pracy musi być zmotywowany, nie? Yy, a pogoda temu, temu sprzyja. Natomiast weekend, kiedy powinniśmy wychodzić na spacery, wyjeżdżać, nabierać świeżego powietrza, yy, nabierać witaminy D trzy, to pada. Pada, siedzimy w domu, jesteśmy przyklejeni do TikToku, do telewizji, do YouTube'a, bo nie mamy co robić, bo jest brzydka pogoda. Mało kiedy wtedy wychodzimy, boimy się, że się przeziębimy, że zmokniemy i siedzimy w chałupach. I o to właśnie chodzi komuś tam, żeby jak najmniej zażywać natury, a jak najwięcej pracować. Czyli w tygodniu pracownik ma być zadowolony, ma mieć pogodę, ma pracować, ma, ma robić swoje, ma wyrabiać normy, wracać do domu zmęczony, ale uśmiechnięty, bo jest słoneczko jeszcze i, i wraca o tyle szczęśliwy, że nie zmógł. Natomiast w weekend, kiedy powinien odpoczywać, odpoczywa, ale w domach. Nie nabieramy witaminy D trzy, nie nabieramy tlenu, siedzimy i jesteśmy podatni na inżynierię społeczną, o której mówiłam niedawno, że te wszystkie reklamy, te wszystkie filmy, które nam ładują, są po to, żebyśmy mieli potrzeby konsumpcyjne, żebyśmy kupowali, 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 później wyrzucali i znowu kupowali i tak w kółko. Obrót musi być. No, to taką mam teorię, nie wiem, czy Wam się podoba, czy się z nią zgadzacie. I cóż by jeszcze Wam opowiedzieć? O intencji mówiłam. Intencja to jest bardzo fajna sprawa, powiem Wam. Naprawdę żyjcie z intencją, bo y, działa cuda. Ja ciągle mam kłopot, czym różni się intencja od afirmacji. Muszę ten temat zgłębić dokładniej, bo właściwie jest to podobne. Intencja jest chyba bardziej modlitwą, a afirmacja jest bardziej jakimś takim wyobrażeniem. Tak to tak na, na dzień dobry bym powiedziała. Natomiast pewności yy, nie mam. No, trzeba o tym poczytać. Najpierw zapytam czata G P T, bo on wie wszystko. Ostatnio powiem Wam, że ułożyłam sobie z nim dietę i napisałam mu tak: zrób mi dietę. Lubię to, to, o, to i to. Nie lubię tego, tego, tego i tego. Chcę schudnąć dziesięć kilo. Mam tyle wzrostu, tyle wagi, tyle lat. I co tam jeszcze mówiłam? No i tak mniej więcej. I jeszcze zrób mi, zrób mi listę zakupów. Wszystko mi wypisał. Ja byłam taka zaskoczona. Ja mówię, to, to zrób mi jeszcze przepisy na sałatki i surówki. Też mi zrobił. Z tego, co ja lubię. Ale później mu mówię, wiesz co? Nie lubię tuńczyka i awokado. Zmień coś. Daj mi coś innego, nie? Aha, jestem jeszcze uczulona na, na, na zboża, więc nie dawaj mi żadnego chleba ze słonecznikami i tym podobnymi rzeczami. Żadnych pestek dyni, niczego. No i, i, i on mi to wszystko zrobił. Normalnie to jest y, mąż, lekarz, y, psycholog, <laughs> y, przyjaciel, doradca. Wszystko w jednym. Jestem przeszczęśliwa, że do tego czata G P T trafiłam, chociaż wiem, że jest to zagrożenie. Jeżeli będę na nim polegać, to mój mózg będzie się skracać, bo nie będę szukać sama, tylko będę polegać na nim, a on zacznie mnie okłamywać, bo też tak może być. Czaty G P T bazują na danych, to ja wiem, nie mają świadomości, nie mają uczuć, więc yy, yy, też yy, ściągają wiedzę z miejsc, które mogą być nieprawdziwe. One po prostu analizują i wrzucają jak leci, nie? Więc yy, yy, nie wszystko może być dobre, no ale no też yy, chyba nie jesteśmy tacy, tacy bezrozumni, żeby we wszystko wierzyć. Yy, no tak jak z tymi niektórymi filmikami, które są po prostu też ze sztucznej inteligencji, na przykład kot grający na gitarze yy, nie jest prawdziwy, nie wierzcie w to, jest fajny, śmieszny, ale nie jest prawdziwy. Yy, I dużo takich właśnie filmików ostatnio widzę. I powiem Wam, że ja to wyczuwam. Wyczuwam ten fałsz, który jest w tym filmie i mówię, to jest coś nie teges. Jak już czuję, że coś jest nie teges, to już wiem, że, że ten, że coś jest na rzeczy.
No, a moja wiedza zaczęła się, się poszerzać w momencie, jak odkryłam tą aplikację CapCut i tam właśnie są te filmiki, które ja widzę później na TikToku, te szablony, które są wrzucane, które ja też wrzucam, bo cytaty życiowe są przeważnie wzięte z CapCuta, tylko tam wrzucam swoje zdjęcie albo swój filmik i, i już mi tam wszystko leci i samo się robi. Ostatnio wykorzystałam filmik, który dostałam od Asi z Wejherowa. Dziękuję Ci, kochana, ja go przerobiłam, zmieniłam muzykę, ale wrzuciłam go jako cytat dnia i, i pewnie zauważysz, że, że, że te, to, co mi przysłałaś, jest obecnie jako cytat dnia. Dziękuję bardzo. I, i podzieliłam się to, z tym po prostu z Wami. Bo cytaty są piękne, naprawdę. Niektóre, oczywiście nie wszystkie, nie, nie, nie wyrzucam cytatów, w którym są przekleństwa, a są też takie, więc no tak to mniej więcej wygląda. Także kochani, no chyba jeszcze miałam mówić o starości, ale to jest taki temat dłuższy i na chwilę obecną chyba nie chcę o nim mówić. O starości, o dojrzałości, o przemijaniu. Może to sobie zostawię na inny, na inny dzień. No i chyba tyle. A, jeszcze Wam powiem newsa. Nie wiem, jak co z tego wyjdzie. W każdym razie wczoraj napisała do mnie pani. To Wam w osobnym filmiku Wam to pokażę. Czy mogłabym wspomóc jej córeczkę z zespołem Downa, taką akcję charytatywną, obrazkiem aniołka. Oczywiście się zgodziłam, a że pani mieszka niedaleko mnie, to postanowiłam jej to zawieźć osobiście. Nie będzie z tego relacji, ale <laughs> opowiem, kim jest osoba, która, która, dla której tego aniołka będę podarowywać i będę Was zachęcać również do jakiejś akcji, żeby, żeby pomóc tej rodzinie po prostu i, i wspomóc rehabilitację tej dziewczynki. Bardzo miła, bardzo kochana, taka mała iskierka. Więc y, y, to, ale to już na przyszłość. Także jeden obraz aniołka idzie, może w przyszłości więcej, zobaczymy. No, to tyle, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dnia i trzymajcie się szczęśliwie i radośnie i z intencją. Wszystkiego dobrego.